Latarka. W buddyzmie słyszymy bez końca o odpuszczaniu i nieprzywiązywaniu się do niczego. Co to oznacza? To znaczy, żeby trzymać, ale nie lgnąć. Weźmy na przykład tę latarkę. Zastanawiamy się, co to takiego, więc ją podnosimy i stwierdzamy, to latarka. Następnie znów ją odkładamy. W ten sposób trzymamy rzeczy. Jeżeli niczego byśmy nie trzymali, to co moglibyśmy robić? Nie moglibyśmy wykonywać medytacji w trakcie chodzenia ani niczego innego, więc najpierw musimy trzymać rzeczy. Jest to rodzaj chcenia. Tak, zgadza się, ale później prowadzi ono do doskonałości. To jak z przyjściem tutaj. Najpierw chcieliście tutaj przyjść. Jeżeli nie chcielibyście tego zrobić, to by was tu dzisiaj nie było. Robimy rzeczy z powodu chcenia. Jednak kiedy pojawia się chcenie, nie lgniemy do niego. Tak samo jak nie przywiązujemy się do latarki. Co to takiego? Podnosimy to i stwierdzamy. To latarka. Następnie znów ją odkładamy. To właśnie oznacza trzymanie, ale nie przywiązywanie się. Doświadczamy i odpuszczamy. Nie przywiązujemy się głupio do rzeczy, lecz trzymamy je z mądrością, a potem pozwalamy im odejść. Dobre czy złe? Wszystkim im pozwalamy odejść.